Już? To teraz Maciek opowie o tym, że był chlebojadem. Od urodzenia w sumie. No może nie od urodzenia, od 6. miesiąca życia.
Znaczy, no co ja mogę tutaj powiedzieć? <laughs> Jadłem dużo chleba. Lubiłem jeść ziemniaki z chlebem, makaron z chlebem. Chleb był moim smoczkiem
Grzechotką.
i grzechotką, tak, lubiłem sobie podrzucać.
Trochę chleb z chlebem jak u Monty Pythona.
Tak, dzisiaj przygotujemy chleb bezglutenowy zrobiony z mąki gryczanej i zmielonej kaszy jaglanej. Można też zmielić quinoę, komosę ryżową na mąkę. I taki chleb jest naprawdę niesamowicie prosty do przygotowania, bo wystarczy zmieszać wszystkie składniki łyżką. Nie trzeba go zagniatać, wyrabiać, przełożyć do foremki, poczekać, aż wyrośnie. Jest naprawdę bardzo smaczny.
Jest na bazie kaszy gryczanej, więc o tej porze roku, kiedy jeszcze zimno za oknem, super rozgrzewa. Smakuje praktycznie bardzo podobnie do chleba razowego, więc wchodzi również dzieciom, co jest dużym plusem.
Jest bardzo lekkostrawny, natomiast tutaj można powiedzieć parę słów o właściwościach kaszy jaglanej, którą mielimy na mąkę, która jest bardzo lekkostrawna, zawiera dużo krzemu. To jest zboże, które zawiera najwięcej organicznej krzemionki, a krzemu nam raczej wszystkim brakuje i to jest pierwiastek, który umożliwia wchłanianie innych minerałów.
70 prawie innych minerałów.
Tak. Odpowiada za elastyczność skóry, za dobry stan paznokci i włosów.
Kasza jaglana oprócz tego też ma niski indeks glikemiczny, więc też nie powoduje szybkiego wyrzutu cukru do krwi, tak jak robi to tradycyjna mąka pszenna, więc daje nam przez dłuższy czas energię. I jest bardzo zasadowa, czyli pomaga odkwasić organizm, a w większym.
Jedna filiżanka kaszy jaglanej zawiera tyle samo białka, co kawałek wołowiny.